Jeżeli myślisz, że za kwotę około dwieście złotych nie da się kupić słuchawek, które nie tylko będą nieźle wyglądały i fajnie grały, ale jednocześnie będą posiadały system A N C, który nie będzie tylko napisem na ich obudowie, ale systemem rzeczywiście działającym, to zapraszam do filmiku, w którym pokażę Ci coś bardzo interesującego. Cześć, czołem, kluski z, tak jest z rosołem, witajcie. A dzisiaj, jak wspomniałem, słuchawki. Słuchawki firmy Edifer, już drugi raz na moim kanale. Nie mam nic z tego, absolutnie, od razu Wam mówię, ale y, jestem pozytywnie zaskoczony tą marką, a dokładnie y, produktami, o których y, po dzisiejszym filmie mogę powiedzieć dwoma, o których Wam opowiem. Y, wcześniejszy, gdzieś może tu podrzucę Wam link, to był model y, W osiemset B T plus. Y, to jest taki bazowy, powiedziałbym, model y, w granicy, myślę, że już w tej chwili stu dziesięciu, maksymalnie stu chyba dwudziestu złotych można go już kupić. Ten natomiast to jest model W osiemset dwadzieścia N B plus. No, takie nazwy długie, chyba pozazdrościli trochę Mercedesowi, ale, ale tak, to jest osiemset dwadzieścia N B plus. No i teraz, co to, co to właściwie za słuchawki są? Może zacznijmy od właściwości fizycznych, organoleptycznie, co możemy stwierdzić? Materiał to oczywiście tworzywo sztuczne, żadnych tutaj dodatków metalowych nie ma. No nie spodziewajmy się wodotrysków, ale trzeba przyznać, że jakość tego plastiku jest dobra. Nie jest całkowicie, powiedziałbym, odporny na zarysowania, ale wrażenie robi bardzo przyjemne. Słuchawki są lekkie, to raptem dwieście dwadzieścia jeden gramów. Jak przedstawia się kwestia padów? Moim zdaniem są przyjemnie sprężyste i zobaczcie, jakie głębokie. Bardzo podobną grubość ma też pałąk, który jest wykończony całkiem sensownie. Na górze już jest to tworzywo twarde, więc nie ma możliwości jakiegoś łatwego go skaleczenia, uszkodzenia. Wracając do padów, muszę powiedzieć, że ten model podoba mi się tym bardziej, że jest modelem wokółusznym, tak trzeba go nazwać, bo moje wcale nie małe uszy swobodnie się do tych padów mieszczą. Co do komfortu, to muszę przyznać, że i zakres regulacji z takim wyczuwalnym przeskokiem realizowany jest wystarczający zdecydowanie dla mnie i pozwala na spokojnie kilkugodzinne użytkowanie tych słuchawek, na przykład w warunkach biurowych, bez specjalnego dyskomfortu. Gdzieś się spotkałem z opinią, że kogoś te słuchawki gdzieś tam trochę uciskały. Wiecie, to wszystko zależy pewnie od przyzwyczajenia. No, dla mnie tego typu słuchawki nie są niczym nowym. W związku z tym, no i w ogóle nie wyobrażam sobie funkcjonowania w biurze bez takowych. W związku z tym ja, ja niczego nie odczuwam. Oczywiście, że takie słuchawki możecie kupić, wypróbować. Jak wam się nie spodobają, po prostu oddajecie.
Ja tak na Allegro na przykład kupuję cały czas i to jest po prostu genialne rozwiązanie. Oczywiście, wiecie, ja szanuję wszystko, śladów praktycznie żadnych użytkowania nie ma, ale z drugiej strony no wiem, co kupuję, tak? Więc moim zdaniem one są naprawdę przyjemnie wygodne. Co jeszcze, jeśli chodzi o ich wygląd, czy, czy to, co możemy na pierwszy rzut oka zauważyć, no to mamy tutaj złącze U S B C, przycisk sterowania trybami. Tutaj włączamy sobie tym środkowym przyciskiem, obok niego jest jeszcze dioda, oczywiście głośniej, ciszej, zmiana utworów to jest jakby standard. No dobra, tak, tak się, takie pierwsze, tudzież drugie wrażenie te słuchawki robią. Co jeszcze można powiedzieć o nich w liczbach? Po pierwsze, akumulator czterysta miliamperogodzin. To za dużo nie musi mówić, ale taki akumulator przekłada się na prawie pięćdziesiąt godzin pracy i potwierdzam, słuchałem na tych słuchawkach wiele godzin. Ubytek rozładowania akumulatora był symboliczny. Co więcej, to jest bardzo też ciekawe, dziesięć minut ładowania wystarczy na siedem godzin użytkowania słuchawek bez włączonego A N C. Według mnie świetna sprawa, wystarczy pójść na kawę, słuchajcie, wracacie i możecie dalej na tych słuchawkach pracować. Przetworniki czterdziestomilimetrowe. Membrana tutaj jest tytanizowana, jak producent podaje. Pasmo przenoszenia dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia herców, przepraszam, do dwudziestu tysięcy herców. Takie myślę, że dosyć standardowe. A gdzieś tutaj producent wspomina też o, o profilach Bluetooth, czyli A dwa D P i H F P. Dodatkowo, nie wiem, czy już wspomniałem, certyfikat Hi-Res te słuchawki otrzymały. Tak to mniej więcej wygląda w liczbach. No a teraz dwie kwestie jeszcze. Jak one tak naprawdę grają? No, muszę wam powiedzieć, że to jest kwestia bardzo subiektywna. Nie jestem ekspertem, więc nie będę takowego udawał. Natomiast moim zdaniem grają świetnie. To znaczy tak, po pierwsze, dzięki tym głębokim padom i konstrukcji takiej wokółusznej, one fajnie izolują od otoczenia. I więc ta, powiedziałbym, ta, ta, to wyciszenie takie pasywne jest bardzo fajne. To jest pierwsza sprawa. Myślę, że to jest dosyć istotne, jeżeli chodzi o tego typu słuchawki użytkowane na przykład w biurze. Czyli tak, z jednej strony mamy fajne wyciszenie, z drugiej strony jest taki dynamiczny, soczysty bas. Nie jest przesadzony moim zdaniem, chociaż ja lubię takie, takie brzmienia bardziej basowe. Sopranu moim zdaniem bardzo dużo nie ma. A środek jest taki, powiedziałbym, zrównoważony. Czyli ja bym powiedział, że w kierunku takim troszkę basowym te, te, te słuchawki bym, bym, bym określił, czy taką, taką charakterystykę. Natomiast to jest oczywiście subiektywne i, i myślę, że zawsze najlepiej sobie po prostu, jak wspomniałem, sprawdzić. Na zewnątrz jeszcze tutaj mamy mikrofony, no i sam system A N C.
Nie ma tutaj regulacji, wiecie, jakby stopnia wyciszenia. Jest tak zwany ambient mode, czyli tryb, w który wchodzimy sobie tym przyciskiem, pozwalający na jakby odwrócenie troszkę tego A N C, a może jego działania. W, w tym trybie ambient te mikrofony nie służą do tego, żeby zbierać dźwięki dochodzące do nas z zewnątrz, na przykład takie jak szum klimatyzacji, szczególnie te jednostajne dźwięki dobrze są wyciszane i je wtedy wyciszyć, tylko w tym trybie ambient te mikrofony zbierają dźwięk z zewnątrz i, i przekazują go do, do słuchawek, czyli słyszymy po prostu i muzykę, czy to, co sobie odtwarzamy gdzieś na słuchawkach, i jednocześnie dźwięki dochodzące do nas z zewnątrz, czyli wiecie, nie musicie co chwilę gdzieś tam ściągać i jednego ucha wystawiać z tych słuchawek, tylko po prostu naciskacie sobie ten tryb ambient. No dobrze, czyli no mamy same superlatywy, czy to rzeczywiście tak jest, że one żadnych wad nie mają? No oczywiście, że mają, tak? Znaczy, na przykład ten plastik potrafi się leciutko zarysować bez specjalnego starania się o to, więc trzeba mieć świadomość, że one jakoś tak hardkorowo eksploatowane być nie mogą. Ale to jest taka drobna sprawa. No myślę, że istotne dla Was będzie to, że one się nie składają w taki sposób, wiecie, nie skręcają się jeszcze, nie mamy tutaj przegubu. Taki przegub posiada inny model, osiemset B T Pro, gdybyście chcieli się nim zainteresować, ale ja ich nie wybrałem z tego względu, że ja przede wszystkim te słuchawki użytkuję w warunkach biurowych, tudzież domowych, nie potrzebuję ich tak składać, a z drugiej strony brzmieniowo te odpowiadały mi bardziej. I co jeszcze ważna rzecz, aplikacja. Tamten model właśnie nie ma jeszcze wsparcia w aplikacji, nie wiem dlaczego nie mogłem ich znaleźć, nie ma ich, ich tam po prostu, natomiast te mają wsparcie w aplikacji, którą instalujecie sobie na telefonie. I co ona daje, ta aplikacja? No daje możliwość przepięcia się pomiędzy czterema, tak, czterema predefiniowanymi ustawieniami equalizera. Niestety nie możemy tego ręcznie zrobić, kompletnie nie rozumiem dlaczego. Wiecie, jakiś zwykły telewizor ma takie ustawienie, że możecie sobie poszczególne częstotliwości regulować sami, tutaj tego nie ma, to muszę powiedzieć i to uważam, że jest wada. No zaletą jest to, że możemy na przykład sobie wyciszyć albo całkowicie wyłączyć po prostu komunikaty głosowe, które w słuchawkach słyszymy. I myślę, że to są, to są główne wady, bo mamy doskonałą cenę, fajne wykonanie, fajny dźwięk, ale mówię, nie złożymy ich w taki sposób, wiecie, jak na przykład moje Sony tysiąc. No i oczywiście nie oszukujmy się, że jak już wspomniałem o tych słuchawkach Sony, że one te będą miały, wiecie, A N C na poziomie no, no lidera rynku praktycznie, bo i Sony ze swoją serią tysiąc, ja mam trzecią odsłonę i ewentualnie myślę Bose na przykład, no to są słuchawki, które to jest absolutny top, jeżeli chodzi o A N C, no ale nie oszukujmy się, tamte słuchawki, najnowsze ich wersje w tej chwili kosztują w granicach półtora tysiąca złotych, a tutaj mamy cenę niecałych dwustu złotych i powtarzam, ten system działa, czyli jeżeli szumi klimatyzacja, to zauważycie, że ona jest mocno wycięta, te jednostajne dźwięki sprawdzają się, znaczy wycinanie tych jednostajnych dźwięków naprawdę jest tutaj skuteczne. Oczywiście nie oszukujmy się, jeżeli to będą, wiecie, rozbawione koleżanki siedzące przy biurku obok, No to one nie znikną nagle, ale myślę, że w połączeniu z muzyką naprawdę będzie to fajne rozwiązanie i dobra jakość dźwięku. Troszkę się rozgadałem, słuchajcie, ale chciałem Wam przekazać jak najwięcej informacji. Ja, ja Was zachęcam, no mówię, nic z tego nie mam, ale zachęcam Wam do wypróbowania, do, do sprawdzenia tego produktu. Uważam, że jest zdecydowanie wart swoich pieniędzy. Słuchajcie, jeżeli coś się spodobało, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli macie jakieś swoje sugestie, doświadczenia, dzielcie się nimi w komentarzach. Na ten moment dziękuję Wam bardzo. Zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów i do spędzania chwil przy przyjemnej muzyce, na przykład z tego typu słuchawek. Trzymajcie się, cześć.